Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób podłączyć dzwonek w mieszkaniu. Dzwonek to ogólnie taki element, obudowa plastikowa z zewnątrz, a wewnątrz mechanizm, tak jak tutaj widzicie. Mechanizm działa na podstawie oczywiście prądu. Tutaj mamy 230 V, 50 Hz i tak naprawdę zasilenie go jest bardzo proste. Potrzebujemy oczywiście kabla fazowego, czyli ten brązowy, oraz kabla neutralnego, czyli ten niebieski. Tutaj w tej obudowie, w tym mechanizmie nie jest wykorzystywany kabel bezpieczny, tak więc wykorzystujemy tylko i wyłącznie dwa przewody. Jak je tutaj doprowadzić? Tutaj mniej więcej narysowałem Wam logikę całą, czyli z gniazdka na przykład wyprowadzamy fazę, czyli ten brązowy przewód, z gniazd, czyli ten, gdzie próbnikiem elektrycznym, gdy dotykamy i przytrzymujemy palcem, to nam tutaj świeci neonówka, i neutralny, czyli tam, gdzie nie świeci neonówka. Wystarczy, że ten fazowy przewód sobie tutaj do włącznika, który mamy przed mieszkaniem, doprowadzicie. To jest włącznik taki, że naciskamy i on sam wraca, czyli to jest taki włącznik dzwonkowy. I wystarczy, że tam doprowadzicie przewód właśnie fazowy i wyciągniecie go drugim wyjściem, bo są dwa wyjścia. I ten przewód fazowy doprowadzicie właśnie tutaj, ten brązowy, tak jak widzicie, i idzie sobie brązowy, idzie, idzie, idzie. I tu jest doprowadzony, po prostu przykręcony. Spróbujcie sobie zobaczyć to, jak to wygląda z boku. Myślę, że prościej się już nie da. I drugi ten przewód, ten neutralny, obok włącznika sobie przyciągacie i doprowadzacie do dzwonka, czyli właśnie ten niebieski. I w ten sposób, gdy my sobie naciskamy tutaj włącz, wyłącz, włącz, wyłącz, przepraszam, tylko i wyłącznie włącz dzwonek, ponieważ on wraca, sorry, to nie jest dwustopniowy, tylko powrotny z taką sprężynką. On, gdy my naciskamy, wciskamy, to prąd doprowadza tutaj, znaczy prąd jest doprowadzony do naszego dzwonka, czyli obwód jest zamknięty i dzwonek nam dzyndzoli, brrr, czy jakikolwiek tam mamy dźwięk. Gdy puścimy dzwonek, on wraca na swoją pozycję, rozłącza obwód i prąd nie jest doprowadzany do naszego dzwonka. Zobaczcie sobie, jak to działa. Podejdźmy sobie teraz do włącznika. I tutaj przewód został doprowadzony z gniazdka, czyli inaczej mówiąc po prostu z sieci elektrycznej w mieszkaniu. Tutaj i tu jest, przechodzą dwa przewody. Jeden idzie przez włącznik i tutaj widzimy, że neonówka cały czas świeci, a ten neutralny, on idzie po prostu cały bokiem, on nie był przecinany w ogóle. I teraz gdy my naciskamy tutaj guzik, to dzwonek nam dzyndzoli. Tak jak widzicie, mechanizm działa.
Tak więc myślę, że sprawa jest dosyć prosta. I tutaj oczywiście stosujemy włączniki dzwonkowe, czyli takie powrotne, tak jak tutaj widzicie. Nie stosujemy włączników takich włącz-wyłącz, tak jak do lampek jest stosowane, czy do oświetlenia, ponieważ ktoś mógłby nam włączyć dzwonek i on cały czas by dzwonił, a tego na pewno nie chcemy. Ok, z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. Samo doprowadzenie przewodu do włącznika, a potem do dzwonka jest banalnie proste. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. A jeszcze Wam pokażę, jak się zakłada i zdejmuje obudowę dzwonka, bo to może komuś sprawić kiedyś problem. Obudowa dzwonka ma od spodu taką dziurkę tutaj, jak widzicie. O tutaj, czyli tutaj. I teraz założenie polega na tym, że od góry nakładamy i kliknie, a żeby ściągnąć, musimy tutaj wsadzić próbnik elektryczny albo jakiś mały śrubokręcik i podważyć. Już Wam pokażę, w jaki sposób. Tylko znajdę jakiś śrubokręt. W ten sposób, zobaczcie. Wkładamy i tak podważamy ten plastik. Jeżeli tak podważymy, to tutaj ten element po prostu zejdzie w dół i wyciągniemy tak tą obudowę. Tak więc ja teraz założę od góry, nałożę i tylko kliknę. Żeby ściągnąć, wkładamy tutaj, o tu, na dół przewód, znaczy nie przewód, tylko próbnik i ściągamy. Tak więc nic nie wyrywamy na siłę. Ok, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Zachęcam Was do subskrypcji kanału. Lajkujcie, jeżeli macie jakieś pytania względem elektryki w domu, w mieszkaniu, piszcie. Postaram się odpowiedzieć, a jak nie ja, to inni widzowie forumwiedzy.pl. Trzymajcie się, cześć Wam.